Polska jest znacznie bardziej innowacyjna, niż liczby to pokazują. Polskie firmy są znacznie bardziej innowacyjne. Troszeczkę statystyki tutaj mylą. Natomiast oczywiście Polska mogłaby i powinna być bardziej innowacyjna. Problem polega na tym, że innowacje to jest taka cudowna recepta na to, w jaki sposób z mniejszych zasobów osiągnąć więcej. Warto z niej korzystać. Oczywiście jest tak, że do tej pory wiele polskich firm mówiło, no my nie musimy sięgać po te cudowne recepty, my możemy po prostu wykorzystać dobrze to, co w Polsce mamy i to dawało zyski. To jest pewnie tajemnica, dlaczego wiele firm nie sięgało po innowacyjne rozwiązania, a czasem można pewnie i zgadywać, że sięgało, ale nie wie o tym, że dokonywało innowacji. Więc warto zacząć myśleć inaczej. Jeśli chcemy naprawdę dogonić tych najlepszych na świecie, to warto sięgać po innowacyjne technologie, innowacyjne rozwiązania organizacyjne, innowacyjne sposoby współpracy. Innowacje są wszędzie, innowacje to nie są tylko technologie. Ja zwykłem mówić, że innowacje, innowacyjność to tak naprawdę jest pewien stan ducha. Szuka się nowych rozwiązań, jest się gotowym i wtedy jest się innowacyjnym i wtedy można sobie radzić znacznie, znacznie lepiej i z mniejszych zasobów osiągać więcej, a chyba wszystkim powinno nam na tym zależeć.